Jakie są funkcje i kompetencje Narodowego Banku Polskiego? Narodowy Bank Polski, N B P, jest bankiem centralnym Rzeczypospolitej Polskiej. Wypełnia zadania określone w Konstytucji R P, ustawie o Narodowym Banku Polskim oraz ustawie Prawo bankowe. Powyższe akty prawne gwarantują niezależność N B P od innych organów państwa. Organami Narodowego Banku Polskiego są prezes N B P, Rada Polityki Pieniężnej oraz Zarząd N B P. Podstawowym zadaniem N B P jest utrzymanie stabilnego poziomu cen. Zgodnie z opracowaną przez Radę Polityki Pieniężnej strategią polityki pieniężnej po dwa tysiące trzecim roku, celem N B P jest ustabilizowanie inflacji na poziomie dwóch i pół procent z dopuszczalnym przedziałem wahań plus jeden punkt procentowy. Do głównych obszarów działalności N B P należą prowadzenie polityki pieniężnej, działania na rzecz stabilności krajowego systemu finansowego, działalność emisyjna, rozwój systemu płatniczego, zarządzanie rezerwami dewizowymi Polski, obsługa Skarbu Państwa, działalność edukacyjna i informacyjna. Narodowy Bank Polski odpowiada za stabilność narodowego pieniądza. Wypełniając ten obowiązek, N B P opracowuje i realizuje strategię polityki pieniężnej oraz uchwalane corocznie założenia polityki pieniężnej. Poprzez zarządzanie rezerwami dewizowymi zapewnia odpowiedni poziom bezpieczeństwa finansowego państwa. Dzięki emisji znaków pieniężnych zabezpiecza płynność obrotu gotówkowego. Ważnym celem N B P jest dbałość o stabilność systemu finansowego. W ramach pełnionych funkcji nadzorczych i regulacyjnych N B P dba o płynność, sprawność i bezpieczeństwo systemu płatniczego. Przyczynia się również do rozwoju bezpiecznej infrastruktury rynku finansowego. N B P pełni trzy podstawowe funkcje: banku emisyjnego, banku banków oraz Centralnego Banku Państwa. Bank emisyjny. N B P ma wyłączne prawo emitowania znaków pieniężnych, będących prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Narodowy Bank Polski określa wielkość ich emisji oraz moment wprowadzenia do obiegu, za którego płynność odpowiada. Ponadto organizuje obieg pieniężny i reguluje ilość pieniądza w obiegu A H. Bank Banków, N B P. Pełni w stosunku do banków funkcje regulacyjne, które mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa depozytów zgromadzonych w bankach oraz stabilności sektora bankowego. Organizuje system rozliczeń pieniężnych, prowadzi bieżące rozrachunki międzybankowe i aktywnie uczestniczy w międzybankowym rynku pieniężnym.
Narodowy Bank Polski jest odpowiedzialny za stabilność i bezpieczeństwo całego systemu bankowego, pełni funkcję banku banków, ponadto nadzoruje systemy płatności w Polsce. Centralny Bank Państwa, N B P, prowadzi obsługę bankową budżetu państwa, prowadzi rachunki bankowe rządu i centralnych instytucji państwowych, państwowych funduszy celowych i państwowych jednostek.